Szanowni Państwo, mamy Państwu do zaprezentowania konny, bojowy wóz strażacki wraz z wyposażeniem. Jest to oryginalny sprzęt, który został wyprodukowany na początku lat 60.
60.
ubiegłego wieku. Wyposażony jest w motopompę Panomia, też wyprodukowana w roku 1962.
Motopompa Polonia. Drugim. Syrena alarmowa, rok 63.
Syrena alarmowa, rozdzielacze, węże ssawne, oryginalne węże bojowe, także ten wóz stał długie lata w zapomnieniu i podjęliśmy taką inicjatywę, to jest z prezesem Piwińskim i z naszymi kolegami z OSP w Drohojowie, że przywrócimy go do stanu świetności, żeby pokazać wszystkim tym, którzy na dzień dzisiejszy są wyposażeni w piękne samochody, Mercedesy, Many, Scanie, a my mamy coś, co jest godne, tak uważamy, że to jest godne zauważenia i pokazania, jak kiedyś nasi dziadkowie, ojcowie, czym musieli jeździć do pożarów.
Jeździli do pożaru.
Także proszę bardzo i zapraszamy wszystkich do odwiedzenia, jeśli ktoś będzie zainteresowany, to dzisiaj pokażemy to już Państwu, wszystkim kibicom, którzy są na zawodach, a kto będzie chciał kiedyś przyjechać do Drohojowa, to będzie też do oglądnięcia. Także zapraszamy i chcemy to dzieło nasze zaprezentować wszystkim i ocalić od zapomnienia.
Następnych pokoleń, coś, co powinno pozostać i pokazywać, jak kiedyś właśnie strażacy walczyli z przeciwnościami losu i takie były wtedy czasy. Także cieszymy się bardzo, że możemy to Państwu pokazać. Myślę, jak się zawody skończą, to każdy będzie mógł sobie przyjść, usiąść, zrobić zdjęcie, bo nie to, co mówił komendant, że nie można dotykać. Myślę, że można. Także
Dziękuję za uwagę.